To, co miało być kolejnym emocjonującym odcinkiem jednego z najpopularniejszych programów rozrywkowych w Polsce, zamieniło się w medialne trzęsienie ziemi. Taniec z Gwiazdami, show, które od lat łączy miliony widzów przed telewizorami, dziś znalazło się w centrum skandalu, o jakim nikt wcześniej nie śmiał mówić. W samym środku tej burzy stanęła Agnieszka Kaczorowska. Tancerka, aktorka, była uczestniczka programu, a przede wszystkim ikona elegancji i profesjonalizmu. Kobieta, która przez lata uczyła Polaków, że taniec to nie tylko ruch, ale emocja, nagle postanowiła przerwać milczenie. I to, co powiedziała, zburzyło wizerunek programu, który do tej pory wydawał się nietykalny. Agnieszka Kaczorowska to nazwisko, które znają wszyscy. Wychowana w świecie tańca, wielokrotna mistrzyni Polski, zdobywczyni międzynarodowych tytułów, gwiazda Klary Klanu i ulubienica publiczności. Jej perfekcja na parkiecie była zawsze symbolem klasy, a jej komentarze wyważone, profesjonalne, często inspirujące. Dlatego, gdy właśnie ona, z pozoru zawsze spokojna i lojalna wobec środowiska, ujawniła, że za kulisami tańca z gwiazdami dzieją się rzeczy, o których widzowie nie mają pojęcia, Polska zamarła. Nie wszystko jest takie, jak wygląda w telewizji, powiedziała w jednym z wywiadów. Te słowa wystarczyły, by rozpętać burzę. Według źródeł bliskich produkcji Kaczorowska zasugerowała, że niektórzy jurorzy mieli faworyzować wybrane pary, a decyzje o ocenach nie zawsze były wynikiem uczciwego głosowania. Jej wypowiedź miała paść po zakończeniu ostatniego odcinka, a nazwisko Tomasza Wygody, jednego z jurorów, natychmiast zaczęło krążyć w nagłówkach. W ciągu kilku godzin internet eksplodował. Hashtag Taniec z gwiazdami stał się trendem numer jeden w mediach społecznościowych. Fani programu domagali się wyjaśnień, a dziennikarze zaczęli analizować wcześniejsze odcinki w poszukiwaniu podejrzanych momentów. Widzowie pisali, że czują się oszukani, a niektórzy uczestnicy poprzednich edycji zaczęli delikatnie przyznawać, że coś rzeczywiście nie grało. Tomasz Wygoda, dotąd uznawany za surowego, ale sprawiedliwego jurora, stał się głównym celem krytyki. Jego nazwisko pojawia się w tysiącach komentarzy, a opinia publiczna domaga się reakcji produkcji. Kaczorowska tymczasem nie cofnęła ani jednego słowa. W swoich mediach społecznościowych napisała jedynie: „Milczałam wystarczająco długo. Czas powiedzieć prawdę”. Telewizja, która produkuje Taniec z Gwiazdami, wydała krótkie oświadczenie, zapowiadając wewnętrzne dochodzenie. Ale dla widzów to już za mało, bo jak twierdzą komentatorzy, po tej wypowiedzi nic nie będzie już takie samo.
Polska właśnie obserwuje, jak taneczny parkiet, który przez lata błyszczał światłem reflektorów, zamienia się w scenę jednego z największych medialnych dramatów ostatnich lat. Kiedy Agnieszka Kaczorowska po raz pierwszy zdecydowała się zabrać głos, nikt nie przypuszczał, że jej słowa rozbiją medialny świat show biznesu niczym grom z jasnego nieba. W jednym z wywiadów, który miał być z pozoru zwykłą rozmową o jej doświadczeniach z tańcem z gwiazdami, padły zdania, które zmieniły wszystko. Agnieszka z wyraźnym napięciem w głosie powiedziała: Nie chcę już udawać, że nie widzę. Przez lata milczałam, ale w pewnym momencie człowiek musi wybrać lojalność wobec systemu czy wobec prawdy. Chwilę później dodała zdanie, które wywołało ogólnokrajowy skandal. Widzowie nie widzą wszystkiego. Czasami wyniki nie mają nic wspólnego z tańcem. Według osób z jej otoczenia Kaczorowska miała na myśli konkretne sytuacje, w których juror Tomasz Wygoda, jeden z najbardziej wpływowych i rozpoznawalnych członków jury, miał faworyzować wybranych uczestników. Agnieszka zasugerowała, że niektóre oceny były wynikiem relacji za kulisami, a nie rzeczywistych umiejętności tanecznych. Jej słowa brzmiały jak oskarżenie, które nie tylko uderzało w wizerunek programu, ale również w jego autorytet. Tomasz Wygoda zareagował błyskawicznie. W ciągu kilku godzin od publikacji wywiadu opublikował na Instagramie oświadczenie, w którym stwierdził: Nigdy nie pozwoliłem, by jakiekolwiek relacje prywatne wpływały na moją ocenę. Te słowa są nie tylko krzywdzące, ale i kłamliwe. W tym samym poście dodał: Zawsze kierowałem się zasadami uczciwości i pasji do tańca. Nie pozwolę, by moja reputacja została zniszczona dla sensacji. Jego ton był stanowczy, emocjonalny, a jednak nie wszystkich przekonał. Pod postem natychmiast pojawiły się tysiące komentarzy. Internet podzielił się na dwa obozy. Jedni bronili Agnieszki, pisząc, że wreszcie ktoś miał odwagę powiedzieć prawdę o kulisach programu, inni zaś zarzucali jej zazdrość i próbę zdobycia rozgłosu. W ciągu doby temat stał się najczęściej komentowaną sprawą w polskich mediach. W newsroomach zawrzało. Na okładkach gazet pojawiły się nagłówki: Kaczorowska demaskuje jurorów? Taniec z gwiazdami pod lupą i Wygoda kontra prawda. Stacje telewizyjne prześcigały się w zapraszaniu ekspertów i dawnych uczestników programu. W jednym z talk show były tancerz partnerujący celebrytom przyznał: Nie chcę mówić nazwisk, ale tak, to zdarzały się sytuacje, w których wynik wydawał się ustalony wcześniej.
Te słowa dolały oliwy do ognia. Publiczność była wściekła. Widzowie pisali, że czują się oszukani i że ich zaufanie do programu zostało złamane. Na Twitterze dominował jeden cytat: hej, chcemy sprawiedliwości, nie układów. Media zaczęły analizować wcześniejsze sezony, szukając dowodów na niespójności w ocenach. Krążące po internecie zestawienia punktacji ujawniały, że niektóre pary zyskiwały nieproporcjonalnie wysokie noty w porównaniu do poziomu występów. W programach rozrywkowych zaczęły się pojawiać wypowiedzi dawnych uczestników, którzy, choć z dystansem, potwierdzali, że atmosfera na planie czasem bywała dziwnie napięta. Największe tabloidy, takie jak Fakt i Pudel, i Pudelek, opublikowały materiały sugerujące, że między niektórymi jurorami a produkcją dochodziło do ustaleń przed nagraniami. Zdjęcia zza kulis, nagrania z prób, a nawet urywki rozmów telefonicznych zaczęły krążyć w sieci. Każdy nowy detal tylko zwiększał napięcie. Produkcja programu wreszcie przerwała milczenie. W oświadczeniu prasowym napisano: Telewizja Polsat traktuje zarzuty bardzo poważnie. Rozpoczęto wewnętrzne postępowanie wyjaśniające dotyczące zasad oceniania w programie. Mimo to widzowie nie byli usatysfakcjonowani, tak za późno, mleko się rozlało, tak to komentowali internauci. Tymczasem Tomasz Wygoda, który od początku bronił swojej niewinności, nagle zniknął z prób do najnowszego odcinka, oficjalnie z powodów zdrowotnych. Nieoficjalnie w związku z presją medialną. Jeden z członków ekipy ujawnił anonimowo, że atmosfera na planie jest gęsta jak nigdy dotąd. Tancerze i uczestnicy mieli unikać rozmów na temat afery, ale, jak to w show biznesie bywa, im więcej zakazów, tym więcej plotek. Agnieszka Kaczorowska tymczasem zyskała nowy status. Z gwiazdy stała się symbolem odwagi. Na jej profilu pojawiły się tysiące komentarzy od fanów, którzy pisali, że oddała głos tym, którzy bali się mówić. W jednym z późniejszych wpisów Agnieszka napisała: Nie chodzi o personalne ataki, chodzi o wartości, o to, żeby młodzi tancerze wierzyli, że talent naprawdę ma znaczenie. Ten wpis zdobył ponad sto tysięcy polubień w mniej niż dobę, ale wraz z uznaniem przyszła też fala krytyki. Niektórzy członkowie środowiska tanecznego zarzucali jej, że wylewa brudy na forum publiczne, niszcząc wizerunek całej branży. Spór, który miał dotyczyć jednego programu, stał się symbolem większej walki o przejrzystość, etykę i odpowiedzialność w polskiej telewizji. Od tamtej chwili nic już nie wygląda tak samo.
Taniec z Gwiazdami utracił swój nieskazitelny blask, a w tle pojawiły się pytania, które nikt wcześniej nie odważył się zadać. Kto naprawdę decyduje o wyniku? Ile w tym wszystkim jest sztuki, a ile gry interesów? I przede wszystkim, czy prawda, którą wypowiedziała Agnieszka, okaże się początkiem końca programu, który przez lata był symbolem telewizyjnego prestiżu? Od tamtej chwili każdy nowy dzień przynosił kolejne odsłony tej medialnej burzy. Gdy wydawało się, że emocje opadną, pojawiały się nowe wypowiedzi, przecieki, komentarze z zaplecza produkcji. Zaufane źródło jednej z redakcji ujawniło, że w wewnętrznej korespondencji między jurorami i producentami programu miały pojawiać się wzmianki o preferowanych parach i o konieczności utrzymania równowagi między popularnością a jakością taneczną. Choć nikt oficjalnie nie potwierdził autentyczności tych wiadomości, w opinii publicznej nie było już odwrotu. Ludzie zaczęli patrzeć na Taniec z Gwiazdami inaczej, z nieufnością, której wcześniej nikt nie odważył się nawet wypowiedzieć głośno. W tym samym czasie Tomasz Wygoda próbował odzyskać kontrolę nad sytuacją. Udzielił wywiadu w jednej z porannych audycji radiowych, w którym choć starał się zachować spokój, nie krył frustracji. Nie jestem potworem z telewizji, kocham taniec, poświęciłem mu całe życie. To, co się teraz dzieje, jest efektem manipulacji. Ktoś próbuje zniszczyć nie tylko mnie, ale cały program. W jego głosie było słychać zmęczenie, może nawet rezygnację. Widzowie jednak nie dali się przekonać. Komentarze w sieci nie pozostawiały złudzeń. Dla wielu to właśnie on stał się symbolem układów, których nie da się już zamieść pod dywan. Tymczasem Agnieszka, choć coraz częściej unikała mediów, pojawiła się niespodziewanie w jednym z programów publicystycznych, gdzie po raz pierwszy od wybuchu afery mówiła otwarcie i z emocjami. Nie chcę wojny, ale nie mogę patrzeć, jak młodzi tancerze tracą wiarę w sprawiedliwość. Jeśli ktoś ma problem z prawdą, to niech spojrzy w lustro, nie na mnie. Jej słowa wywołały aplauz w studiu i tysiące reakcji w internecie. Niektórzy nazwali ten moment przełomowym, inni uznali, że to początek końca milczenia w świecie polskiego show-biznesu. W kolejnych dniach portale publikowały coraz bardziej sensacyjne nagłówki. Jedna z gazet dotarła do archiwalnych zdjęć z prób, na których Tomasz miał w towarzystwie producentów omawiać występy jeszcze przed emisją.
Inny serwis ujawnił fragmenty nagrań z mikrofonów pozostawionych w garderobie, gdzie jurorzy mieli komentować uczestników w sposób, który daleko odbiegał od profesjonalizmu. Każdy nowy element tej układanki tylko potęgował wrażenie, że Agnieszka powiedziała coś, czego wielu wolałoby nigdy nie usłyszeć. W mediach zaczęła się pojawiać też inna narracja, że za wszystkim mogą stać większe interesy. Niektórzy dziennikarze śledczy sugerowali, że kontrowersje wokół ocen nie były przypadkiem, a częścią strategii zwiększania oglądalności. Widzowie mieli reagować emocjonalnie, wciągać się w rywalizację i konflikty, nie wiedząc, że to wszystko było reżyserowane. To jeżeli to prawda, skandal przybrałby zupełnie nowy wymiar. W środowisku tanecznym panowała cisza, ale ta cisza była głośna. Tancerze, którzy przez lata stali w cieniu wielkich nazwisk, zaczęli szeptać, że Agnieszka miała odwagę powiedzieć to, o czym wszyscy wiedzieli. Kilku młodych uczestników programu otwarcie wyraziło wdzięczność, mówiąc, że dzięki niej zaczęto rozmawiać o tym, co ukryte. Ale byli też tacy, którzy się bali. Bali się utraty kontraktów, współpracy, reputacji. W jednej z internetowych transmisji na żywo Agnieszka wyglądała na wyczerpaną, ale spokojną. Nie spodziewałam się, że to wszystko przybierze taki rozmiar. Wiem, że niektórzy mnie nienawidzą, ale wolę być znienawidzona za prawdę, niż kochana za milczenie. To zdanie rozniosło się po sieci w błyskawicznym tempie i stało się cytatem, który media przywoływały bez przerwy. Produkcja programu pod coraz większą presją ogłosiła oficjalne zawieszenie Tomasza Wygody do czasu zakończenia postępowania wyjaśniającego. Ta decyzja, zamiast uspokoić sytuację, tylko dolała oliwy do ognia. Dla części widzów była to próba ratowania wizerunku, dla innych dowód, że w oskarżeniach Kaczorowskiej może być więcej prawdy, niż ktokolwiek przypuszczał. Z dnia na dzień Taniec z Gwiazdami przestał być programem o tańcu, stał się sceną, na której rozgrywa się dramat o moralność, władzę i lojalność. Każdy nowy komentarz, każdy post w mediach społecznościowych dodawał napięcia do historii, która z programu rozrywkowego przerodziła się w pełnoprawny skandal narodowy. I choć nikt nie wie, jak to się skończy, jedno jest pewne. Polska od tygodni żyje jednym pytaniem, które wisi w powietrzu jak niewidzialne echo. Kto naprawdę zatańczył w tej historii, a kto tylko udawał? Choć wydawało się, że afera wokół tańca z gwiazdami zaczyna cichnąć, wieczorem pojawił się nowy wątek, który ponownie rozgrzał opinię publiczną. W sieci zaczęły krążyć informacje o tajemniczym nagraniu zza kulis, które rzekomo ma przedstawiać gwałtowną kłótnię między Tomaszem Wygodą a jednym z pozostałych jurorów. Według anonimowego źródła z produkcji, Do incydentu miało dojść tuż po zakończeniu nagrań jednego z odcinków. Wideo, które podobno istnieje, ma zawierać wymianę ostrych słów i gestów, a jego fragmenty mogą potwierdzać słowa Agnieszki Kaczorowskiej o napiętej atmosferze i zakulisowych układach. Na razie żadna ze stron nie potwierdziła autentyczności nagrania, ale już sama plotka wystarczyła, by program ponownie znalazł się w centrum uwagi. Wśród dziennikarzy śledczych mówi się, że wideo ma znajdować się w prywatnych archiwach jednego z członków ekipy technicznej, który nagrywał materiał do nieemitowanego dokumentu o produkcji. Jeśli to prawda, jego ujawnienie mogłoby mieć poważne konsekwencje, nie tylko dla Wygody, ale dla całej stacji. Czy nagranie faktycznie pokaże kulisy, o których widzowie nie mieli pojęcia? Czy to dowód, że Agnieszka miała rację, czy może kolejne ogniwo w łańcuchu medialnych manipulacji? W międzyczasie stacja telewizyjna, zamiast zaprzeczać, wstrzymała się z komentarzami, co tylko pogłębiło podejrzenia. Fani zaczęli masowo domagać się ujawnienia nagrania, organizując petycje online i wysyłając wiadomości do producentów. W sieci trwa gorąca debata. Czy Taniec z Gwiazdami przetrwa ten kryzys, czy też stanie się przykładem upadku telewizyjnej legendy w erze mediów społecznościowych? Jedni mówią o końcu zaufania do programów typu talent show, inni te o początku oczyszczenia i prawdziwej rewolucji w polskiej rozrywce. Więc sytuacja wciąż się rozwija. Każdego dnia pojawiają się nowe wypowiedzi byłych uczestników, nowe przecieki, nowe emocje. To nie jest koniec, napisała dziś w nocy jedna z osób z produkcji w poście, który natychmiast zniknął z sieci. I może właśnie to zdanie najlepiej oddaje napięcie, które wisi w powietrzu, bo wszystko wskazuje na to, że ten skandal dopiero się zaczyna, a prawda, jak zwykle, okaże się bardziej skomplikowana niż ktokolwiek przypuszczał. Czy wideo rzeczywiście istnieje? Czy ujrzy światło dzienne? Czy Polska zobaczy to, czego kamera nigdy nie miała pokazać? Na te pytania odpowiedzi poznamy już wkrótce. Dlatego jeśli chcesz być na bieżąco z każdym nowym zwrotem tej historii, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień. W następnym materiale ujawnimy ekskluzywne szczegóły o tajemniczym nagraniu i jego potencjalnych konsekwencjach dla całego programu. To, co wydarzy się dalej, może na zawsze zmienić obraz polskiej telewizji. Zostań z nami, bo kulisy, o których dziś tylko szeptano, już wkrótce mogą ujrzeć światło dzienne.